Krzyknąłem w dół do kabiny. Chodźcie tu prędko i usłyszałem przestraszony głos daleko w ciemnościach. Zatrzymać maszyny, panie kapitanie. Zabrzmiał dzwon. Inny głos krzyknął ostrzegawczo. Wjeżdżamy wprost na tę barkę, panie kapitanie. Odpowiedzią na to było szorstkie aha. I zaraz potem rozległ się potężny trzask. Parowiec ugodził na ukos zaokrąglonym dziobem w takielunek przedniego masztu. Nastąpiła chwila zamieszania, wrzasków i bieganiny. Para huczała. Usłyszałem czyjeś słowa. Już dobrze, panie kapitanie. Czy u was wszystko w porządku? Zapytał szorstki głos. Skoczyłem na dół, aby obejrzeć szkodę i odkrzyknąłem. Zdaje się, że tak. Powoli w tył, rzekł szorstki głos. Rozległ się dzwon. Co to za parowiec? Krzyknął Machoń. W owej chwili statek był dla nas już tylko masywnym cieniem manewrującym opodal. Odkrzyknęli nam jakąś nazwę. Miranda czy Melisa, czy coś w tym rodzaju. Z tego wszystkiego posiedzimy jeszcze miesiąc w tej przeklętej dziurze, rzekł do mnie Machoń, gdyśmy oglądali przy świetle latarni strzaskane nad burcie i poszarpane brasy. Ale gdzie kapitan? Nie słyszeliśmy i nie widzieliśmy go wcale przez ten cały czas. Poszliśmy go szukać na rufę. Żałosny głos zaczął nas okrzykiwać skądś ze środka doku. Hej, na Judei! Jak on się u diabła tam dostał? Hej, hej, odkrzyknęliśmy. Zniosło mnie w naszej łódce. Jestem bez wioseł, krzyknął. Jakimś zapóźnionym cumownik ofiarował się z pomocą. Machoń dobił z nim targu. Za pół korony miał być nasz szyper przyholowany do statku. Tymczasem nie kapitan, ale pani Bert ukazała się pierwsza u trapu. Pływali oboje po doku w tym mżącym kapuśniaczku przez blisko godzinę. Nigdy w życiu nie byłem tak zdumiony. Okazało się, że gdy kapitan usłyszał mój krzyk „Chodźcie tu”, zrozumiał w lot, co się dzieje. Porwał żonę, wypadł na pokład, przebiegł i dostał się do łodzi, która była przymocowana u trapu. To nieźle jak na 60-letniego człowieka. Wyobraźcie sobie staruszka unoszącego po bohatersku w ramionach tę starą kobietę, kobietę swego życia.
Usadowił ją w łodzi na ławce i już miał się wdrapać z powrotem na pokład, gdy lina się jakoś odczepiła i zaczęli oboje odpływać. W tym zamieszaniu nie słyszeliśmy naturalnie jego nawoływań. Wyglądał na zawstydzonego. Pani Bird rzekła wesoło. Przypuszczam, że teraz już wszystko jedno, czy spóźni się na pociąg. Tak, Jenny, idź na dół i rozgrzej się, mruknął. Potem zwrócił się do nas. Żona to żaden interes dla marynarza. Byłem tam, poza okrętem. No, tym razem nic się złego nie stało. Chodźmy i popatrzmy, co nam ten głupi parowiec potrzaskał. Szkody były niewielkie, ale opóźniło nas to o 3 tygodnie. Na koniec, ponieważ kapitan był zajęty ze swymi agentami, zaniosłem podróżną torbę pani Bird na stację i umieściłem staruszkę wygodnie w przedziale trzeciej klasy. Spuściwszy okno, rzekła do mnie. Pan jest zacnym młodzieńcem. Jeśli pan kiedy zobaczy, jak Jan, to jest kapitan Bird, wychodzi w nocy bez szalika na pokład, niechże mu pan w moim imieniu przypomni, żeby dobrze ochraniał szyję. Dobrze, proszę pani, odpowiedziałam. Pan jest zacnym młodzieńcem, zauważyłam, jak pan się opiekuje Janem, to jest kapitanem. Pociąg nagle ruszył, zdjąłem czapkę i nie zobaczyłem staruszki już nigdy. Dajcie butelkę. Wyszliśmy z portu nazajutrz. W chwili naszego wyjazdu mijały już 3 miesiące od czasu, gdy opuściliśmy Londyn. A spodziewaliśmy się, że to będzie trwało najwyżej 2 tygodnie. Był styczeń, cudowna pogoda. Taka piękna, słoneczna, zimowa pogoda, która ma więcej uroku niż letnia, ponieważ jest niespodziewana i rześka. I wiemy, że nie będzie i że nie może trwać długo. Jest jak pomyślny traf, jak dar zesłany z nieba, jak nieoczekiwane szczęście.
Było pogodnie przez cały czas, gdyśmy płynęli przez Morze Północne, potem przez Kanał Angielski i trwało to, dopóki nie osadziliśmy się ze 300 mil na zachód od przylądka Lizards. Wtedy wiatr obrócił się na południowy zachód i zaczął gwizdać. We 2 dni nawiał nam burzę Judea, dryfowała, tarzając się po Atlantyku jak stare pudło od świec. Wiatr doł dzień po dniu, doł ze złością, bez przerwy, bez miłosierdzia i odpoczynku. Świat był ogromem spełnionych fal, rzucających się na nas pod niebem tak niskim, że prawie można było dotknąć go ręką, a brudnym jak zadymiony sufit. W burzliwej przestrzeni, która nas otaczała, unosiło się tyleż lotnych bryzgów, co i powietrza. Dzień w dzień i noc po nocy nie było wokół okrętu nic poza wyciem wichru, zgiełkiem morza, łoskotem wody przelewającej się przez pokład. Żadnego wytchnienia dla statku i żadnego wytchnienia dla nas. Ciskał się, miotał, stawał na głowie, siadał na ogonie, przewalał się i stękał, a my musieliśmy przetrwać to wszystko na pokładzie, albo też w dole trzymać się koi w nieustannym wysiłku ciała i udręce duszy.
Pewnej nocy Mahon odezwał się do mnie przez okienko kajuty. Otworzyło się tuż nad łóżkiem, na którym leżałem w butach, czuwając. Miałem wrażenie, iż nie zmrużyłem oka już od lat, że niepodobna było mi zasnąć. Rzekł w podnieceniu: Marlow, nie ma tu pan pręta do mierzenia wody? Pompy ani rusz nie chcą ssać. Wielki Boże, to nie są żarty. Dałem mu pręt i położyłem się znowu, usiłując myśleć o przeróżnych rzeczach, ale myślałem tylko o pompach. Kiedy wyszedłem na pokład, ciągle jeszcze pracowano u pomp i moja wachta zastąpiła poprzednią. W świetle latarni, którą przyniesiono na pokład, aby obejrzeć pręt, mignęły mi zmęczone, poważne twarze majtków. Pompowaliśmy przez całe te 4 godziny. Pompowaliśmy całą noc, cały dzień, cały tydzień, wachta po wachcie. Okręt się rozlatywał i przeciekał szpetnie. Nie dosyć, aby nas od razu zatopić, ale dość, by nas zabić pracą przy pompach. A w ciągu naszego pompowania statek opuszczał nas po kawałku. Poszło nadburcie, stojaki poręczy zostały wyrwane, wietrzniki zdruzgotane, drzwi od kabiny wgniecione. Nie było nigdzie suchego miejsca, odbywało się zwolna patroszenie okrętu. Szalupa, jakby pod wpływem czarów, rozpadła się w drzazgi, stojąc w miejscu na legarach. Sam ją przymocowałem i pyszniłem się poniekąd swym dziełem, które opierało się tak długo złośliwości morza. Pompowaliśmy w dalszym ciągu. Niepogoda nie ustawała ani na chwilę. Morze było białe jak olbrzymi płat piany, jak kocioł gotującego się mleka. Nie dostrzegało się żadnej luki w chmurach, choćby na szerokość dłoni, choćby na przeciąg 10 sekund. Nie istniało dla nas niebo, nie istniały dla nas gwiazdy, ani słońce, ani wszechświat. Nic poza gniewnymi chmurami i rozwścieczonym morzem. Pompowaliśmy wachta za wachtą. Pompowaliśmy, walcząc o życie, i zdawało się, że to trwa już miesiące, lata, całą wieczność. Jakbyśmy umarli i znaleźli się w piekle dla żeglarzy. Zapomnieliśmy, jaki to dzień w tygodniu, miesiąc, rok. Zapomnieliśmy, że byliśmy kiedykolwiek na lądzie. Żagle zostały zerwane, statek obojętny. Kręciliśmy tymi korbami i mieliśmy oczy idiotów. Kiedy wyczołgiwaliśmy się na pokład, kręciliśmy tymi korbami i mieliśmy oczy idiotów. Kiedy wyczołgiwaliśmy się na pokład, opasowałem liną ludzi, pompy i maszt główny, po czym kręciliśmy, kręciliśmy bez ustanku, a woda sięgała nam po pas, po szyję, powyżej głowy.
Nic to nie pomagało. Zapomnieliśmy, jakie to uczucie, kiedy się jest suchem.
A we mnie tkwiła gdzieś myśl: no, no, to ci dopiero morowa awantura, jak w jakiejś książce. A ja jadę po raz pierwszy jako drugi oficer i mam dopiero 20 lat. I oto wytrzymuję wszystko równie dobrze jak każdy z tych ludzi i podnoszę moich chłopców na duchu. Cieszyłem się. Nie byłbym się wyrzekł swych przeżyć za nic w świecie. Miałem chwilę radosnego uniesienia, gdy stary, ogołocony statek przechylał się ociężale, wznosząc konchę rufy wysoko w powietrze. Zdawało mi się, że rzuca ku bezlitosnym chmurom, jak apel, jak wyzwanie, jak okrzyk słowa wypisane na rufie. Judea, Londyn, czyń lub giń. O młodości, o młoda siło, o młoda wiaro, o młoda wyobraźni, Judea. To nie był dla mnie stary gruchot, wiozący przez świat za opłatą ładunek węgla. Był to dla mnie wysiłek, próba, probierz życia. Myślę o niej z upodobaniem, z miłością, z żalem, jak się myśli o kimś zmarłym, kogo się kochało. Nie zapomnę jej nigdy. Dajcie butelkę. Pewnej nocy, gdy przywiązani do masztu, jak już mówiłem, pompowaliśmy ogłuszeni przez wiatr i tak upadli na duchu, że nawet nie pragnęliśmy śmierci. Potężny bałwan gruchnął o pokład i przejechał się po nas. Złapawszy oddech, krzyknąłem natychmiast, jak nakazuje służba: trzymajcie się, chłopcy! I nagle poczułem, że jakiś twardy przedmiot, pływający po pokładzie, uderzył mnie w łydkę. Chciałem go pochwycić, ale nie natrafiłem na niego. Było tak ciemno. Uważacie, że na odległości stopy nie mogliśmy dojrzeć swoich twarzy. Po tym ciosie statek trwał chwilę w spokoju i ów przedmiot znów uderzył w nogę. Tym razem złapałem go, a był to rondel. Z początku, ogłupiały ze zmęczenia, myśląc tylko o pompach, nie zrozumiałem, co mam w ręku. Nagle rozświetliło się mi w głowie i krzyknąłem: chłopcy, zniosło domek z pokładu. Rzućcie to, poszukamy kucharza. Na baku była nadbudówka, w której znajdował się kambuz, koja kucharza i kwatery załogi. Ponieważ spodziewaliśmy się już od dawna, że nadbudówka zostanie zniesiona, kazano Majtkowi spać w kabinie, jedynym bezpiecznym miejscu na okręcie. Tymczasem Abraham trzymał się z oślim uporem swej koi. Przypuszczam, że po prostu ze strachu, jak zwierzę, które nie chce opuścić stajni walącej się podczas trzęsienia ziemi. Poszliśmy więc go szukać. Narażaliśmy się na śmierć, ponieważ pozbywszy się więzów, byliśmy bez żadnej ochrony, jak na tratwie. Ale poszliśmy.
Nadbudówkę rozwaliło, jakby granat w środku wybuchnął. Większa jej część poszła za burtę. Piec, kwatery majtków, ich rzeczy, wszystko poszło. Ale dwa słupy podtrzymujące część grodzi, do której była przytwierdzona koja Abrahama, ocalały jakby cudem. Natrafiliśmy na nie, szukając po omacku między zwaliskami. I oto kucharz tak tkwił. Siedział na swojej koi wśród piany i szczątków, papląc do siebie wesoło. Utracił rozum. Zwariował raz na zawsze wskutek tego nagłego wstrząsu, który zmiótł resztę jego wytrzymałości. Chwyciliśmy go. Zawlekliśmy na rufę i rzuciliśmy głową w dół w kajutową schodnię. Rozumiecie, nie było czasu znosić go na dół z wszelkimi ostrożnościami i czekać, póki się nie przekonamy, jak mu tam jest. Wiedzieliśmy, że ci w dole podniosą go z dna schodów i koniec. Pilno nam było wrócić jak najprędzej do pomp. One czekać nie mogły. Taki szpetny przecież, to nieludzka bestia.